Yeah.
Cześć kochani, witamy Was wszystkich na moim kanale ponownie. Dzisiaj gościnnie Oliver zaoferował, że zrobi mój makijaż, tak?
I doing walking. I doing on mommy's face walkie.
Aha, to będzie makijaż zainspirowany bajką Pow Patrol, tak?
Yeah. Yes.
To jest twoja ulubiona bajka?
Yes.
Dobrze.
Yes.
No to co, zaczynamy?
Yes.
No to poproszę, co tam mi nałożysz najpierw? No śmiało.
What next?
Które byś chciał użyć z tych kosmetyków? Masz tutaj paletę do cieni, masz tutaj blusher.
I want and do this one.
To chcesz? Od tego chcesz zacząć? A może to najpierw?
That's
Nie? To, dobrze.
I want a brush.
Tu masz pędzelki.
I use um one more.
<clears throat> Tylko bądź dla mnie łaskawy, proszę. <laughs>
This one. I choose a carrot.
No ale wstań, żeby cię było widać, Oluś.
Purple.
Okej? No, gdzie to nałożysz mamie?
Mm.
Tak, żeby było widać, no. O. To jest mój róż? A powiedz, którym z bohaterów się inspirujesz?
Mm-hmm. Um,
Kogo zrobisz?
um, Rocky.
Rocky? Dobrze.
Mm.
Ekstra. <laughs> No co teraz?
Glitter.
Gdzie to nałożysz? Może na powieki?
This one.
Ale jesteś delikatny. Pełen profesjonalizm. <laughs> Łaskoczesz. <laughs> Mm.
I do this one.
No myślę, że prezentuje się całkiem nieźle. <laughs> Tutaj też?
Mm.
O, tego nie przewidziałam.
Mm.
<laughs> No dobrze. Może chcesz sobie pędzelek zmienić?
Then the
Tu masz Sigmę Blending Brush.
England. Mm.
Bardzo Ci się podoba ten fioletowy kolor, tak?
I using two.
Dwa pędzelki, no dobrze.
Mm, like this.
No, okej. Gotów?
It's hair.
Może coś na powieki?
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm, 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 mm,
O wow. Muszę trochę włosy odsłonić dla Ciebie.
Mm.
Pow Patrol to twoja ulubiona bajka teraz?
Yep, I do um, girl makeup and proper for makeup and bob boy ones.
Aha.
Mm,
Czy jakby ktoś chciał taki makijaż, może się do ciebie zgłosić?
Who want who want pop for makeup? Um, I do pop forward.
Dobrze.
You know,
Podamy numer telefonu, żeby można było się zapisywać na makijaż.
I, I'm making, I'm making, I'm making you shy.
<laughs> Mhm. O, wow! Ja myślę, że to będzie niezła inspiracja Oli na Halloween w tym roku, już za dwa miesiące.
Mm.
Może wtedy coś wyczarujesz?
Little bit glowy. Mm-hmm. Mm-hmm. This one.
Bardzo odważny makijaż.
<laughs>
Chciałbyś, żeby mama tak wyszła na zewnątrz?
Yep, and your made in your side face.
O kurczę. A może nie po włosach.
<laughs> It's so funny.
<laughs> A może tutaj zobacz, masz inne kosmetyki. Tu masz taki cień inny. Z Kiko. Zobacz, jak on się błyszczy.
Oh.
Możesz sobie sprawdzić na paluszku.
Ooh.
Ładnie?
Put it here.
Tu mam położyć, dobrze. Zobacz, co tu jeszcze masz. Tutaj masz do takiego dużego pędzla. Taki jasny. Nie, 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 tym.
Oh, and me.
Byś mnie chciał trochę przypudrować. Lepiej się będzie trzymał makijaż.
Mm. Mm.
Mhm.
You want my you I do know. Why what in you? Why what me mean? How your makeup and your pencils and your brushes.
Mhm.
Maybe.
Mama będzie wyglądać ładnie?
Mm. Mm.
Skąd wiedziałeś, że to jest do ust?
<laughs>
Hmm.
Sorry.
That's okay. Co to jest?
Music.
Watermelon z Clinique'a. <clears throat>
Oh, sounds great.
No już skończyłeś z tym? Usta pomalowane?
Yeah.
Okej.
I want to do.
To już to schowamy.
I do this one.
To. Tym?
Yeah. What what I use? I use.
To jest też takie błyszczące, widzisz? Bardziej złote. A tutaj masz jeszcze różowy.
Oh, I knew this one.
Lubisz ten? Na policzki.
Mm. Put it here.
Dobrze, proszę.
Doop, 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 doop. Mm, you wear your makeup?
Lubisz malować kogoś?
Hmm. Mm, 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 mm.
Wszystkie kolory.
Mm. Now, now you do you, you like it?
Mhm. I, I like it.
Yeah.
O, czarne.
Mm, mm, mm.
Mój ulubiony.
I do like this cover.
Ale wstań, kochanie, żeby cię było troszkę widać.
Mm, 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 mm,
Oluzia, nie wiem, czy ja doczyszczę później tą paletę. <laughs>
mm, mm.
No, dajesz.
Mm.
Bardzo artystycznie. Miałam wyglądać, przypomnij, jak kto?
Mm. Shy.
Rocky? A Sky teraz?
Looking and shy.
Mhm, Rocky and Sky.
Yep, you need be.
Kolorystycznie chyba troszkę bardziej do Sky.
You be you are you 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 be shy.
Okej, okay, I'll be Sky.
I need paint.
A jaki, który z bohaterów jest twoim ulubionym?
Um. Oh.
Wszyscy?
Yeah.
Czyli kto?
Oh. Uh,
Kto tam jest w bajce?
I like Rocky and Shy and Juma and Rocky and Ryder and Rubble and Juma and Days and Marshall and Kitchen and Tracker and Juma and Elvis.
Mhm. Zobacz, tu masz jeszcze do brwi.
I want it. L V. Mmm.
Brwi, nie rzęsy, brwi. Tu są brwi, kochani.
Three, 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 three,
Okej, ciekawa technika. Od końca do przodu.
three.
Bardziej takie zamazane ruchy, tak?
Mm. Mm.
Tutaj też.
<laughs>
Zobacz, tu masz jeszcze tusz do rzęs, jakbyś chciał mi rzęsy pomalować.
Wow, I wonder where is it?
Tutaj jest na rzęsach.
Yeah?
Mhm.
<laughs> I don't know.
Nie na nosie!
<laughs>
No może tą drugą rzęsy. Tutaj, może to drugie oko.
It's too pretty. <laughs> You're pretty, no.
I look pretty. Thank you.
Two, three, three.
Okay.
You will be finished.
Makijaż bardzo artystyczny, muszę ci powiedzieć.
Mm.
Nie jeden make-up artist pewnie by ci pozazdrościł takich zdolności.
Mm, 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 mm.
A ile masz lat, Oli? Przypomnisz?
Three.
Trzy, tak? Masz trzy latka. Może zrobimy to co roku i zobaczymy, jak się twoja technika zmienia, co?
I do you makeup. No, die. It be it be
Wstań, kochanie, żeby cię było widać. No, wstań.
be be pretty in no time.
Czy to już koniec mojego makijażu?
No.
Jeszcze nie?
No.
Ale może skup się na twarzy, dobrze?
Yes.
O, gdzie to było?
Mm-mm-mm. Mm-mm-mm.
Tak, teraz przypudrujesz, żeby się lepiej makijaż trzymał.
Mm. I told you.
Widzę to skupienie na twojej twarzy. <laughs> Siebie też?
Mm.
No co ty? <laughs>
<laughs>
Czarnym! Może zmień sobie pędzelek.
Oh.
Bo po czarnym to już niewiele będzie widać inny pigment.
Penguin. Mm.
Czy mój makijaż już jest skończony?
No. We didn't.
Wszystko na raz? Widzę, że bardzo się wczuwasz w rolę. Podoba Ci się takie malowanie? Może kolejny odcinek nakręcimy, jak mama, jak Ela maluje Ele, jak Ela maluje mamę? Może tatę namówimy?
Maybe,
Zrobimy całą rodzinną serię <laughs> makijażu.
maybe Aya.
Myślisz, że Ela by mnie tak pomalowała?
Oko, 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 oko.
Oko, nosek, ucho.
Yeah. Uh-huh. Today. Hair.
Trzeba na uchu pomalować tak, żeby się bardzo nie wyróżniało. Dobrze, ale może nie na rękach. <laughs> Dobrze, my już chyba skończyliśmy ten piękny makijaż. Już chyba masz niewiele miejsca do nałożenia jeszcze.
No, yes.
Pomożesz mamie to później zmywać?
No, you need to keep it forever.
Mam zostawić to na zawsze?
Yes. You need, yes, you need to.
Na pewno? Nie wiem, czy mam tyle odwagi, Oliver. Może gdyby to było Halloween, to bym się odważyła gdzieś wyjść.
A That was.
No pięknie. Podoba Ci się mój makijaż?
Mm. No, I don't.
Wyglądam ładnie?
Not yet.
Jeszcze nie.
Mm. Bit, what bit, what bit, what bit, what bit,
Dobrze, Oluś, ale pamiętaj, żeby Cię było widać tam.
maybe.
<laughs> Widzisz siebie?
Hmm.
Teraz w lusterko, tak? Patrzysz?
Mm. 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 Mm.
Czego byś chciał użyć teraz? Tu jest jeszcze jedna taka kredka.
Oh, lipstick. Mm. Mm. Mm.
Ale to miał być mój makijaż chyba, co?
<laughs> Crayon.
Wąsy sobie robisz.
<laughs> I know you knew.
Jak kotek.
Mm, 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 mm. Meow, meow. Mm. Mm.
Kredka z Golden Rose.
Mm, mm, mm.
O nie, nie, tam nie. Bo puder się zabrudzi, wiesz?
No, no. Mm, no, you want it?
I love it.
I put it right there.
I look pretty?
No, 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 it's finished.
Skończone? No to chodź, no tu jeszcze się pożegnamy.
Bye, you up.
To ja bardzo dziękuję za makijaż. Jakby ktoś chciał się do ciebie zapisać na takie dzieło, to może?
You like it?
Tak, podoba mi się, bardzo mi się podoba.
That's a daddy and I and me and you.
No to teraz pokażemy tacie, tak?
Yeah.
<laughs> Dziękuję bardzo, pa!
But you, but your daddy?
Kochani, no myślę, że Oliver sobie całkiem nieźle poradził. Mam wręcz taki połysk jak unicorn, ale zdecydowanie jestem w kolorach sky, więc Oliver trafił. <laughs> Wygląda to całkiem nieźle.
Now you are shy. I'm shy too.
<laughs> Aha. A jestem teraz ładna? Podobam ci się?
Yes, and me.
I ty też ładnie wyglądasz, tak? No to leć, pokaż tacie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się ten makijaż podobał.
Mm.
Tak jak mówię, może uda mi się namówić Elę i Martina.
Mm. Go.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
We go on.
Może zrobimy taki mały challenge, kto jest lepszy.
We go.
Dajcie znać, czy Wam się podobało. Łapka w górę i koniecznie subskrybujcie kanał.
Mommy. Mama.
Pa! No chodź, umyjemy się teraz.
No, not me.
Nie? A ja mogę?
No, no, no one can.
Nie mogę się umyć? No co ty?
Mm.
Troszeczkę.
No.
<laughs>